Siema ziomki i ziomale, witam u XaNToRa na kanale. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, do polubienia strony XaNToR, dołączenia do grupy Ziomki i Ziomale. Jak zawsze linki do tych stron e, w opisie filmu i w krótkim filmiku, mam nadzieję, że krótkim, e, a może lepiej jakby był dłuższy w sumie. No i przyszedł mi prezent, odbiorę sobie prezenty, dobra, już odbiorę sobie te koła, koła zębate, o które proszę i chcę w tym odcinku e, o, przemienić sobie ule, bo już mo- jest możliwość i dlatego ten filmik wysyłam od razu e, na kanał tego samego dnia, od razu, nie wiem, po godzinie już będzie możliwy do obejrzenia. Tak, i e, ten ul mogę sobie jeszcze e, wybudować, powiększyć. Kolejnego etapu nie mogę, ale mam jeszcze na ulepszenie ula e, raz tego i drugi raz mogę nawet na drugie, na, na trzeci etap, czy tam na drugi. No i tutaj już e, niestety nie mam na więcej. I dobra, zobaczmy najpierw, co wypada z pierwszego poziomu uli. Czyli przemienię sobie te ule, te tutaj. Pojawia się taka paczuszka prezentów i sobie odbiorę, a później na końcu zobaczymy, co wypada z całkowicie przemienionego ula. No. I e, odbiorę sobie paczuszkę, która tutaj leży za kolażem. No i sprawdźmy, czy rzeczywiście opłacało się kupować ul na pierwszym poziomie. Co wypadnie? Na razie kasa, doświadczenie, e, sól zwykła, kolekcja budowlana, e, plastry miodu i... Nie powiedział, czym by się opłacało. Wolałbym, żeby wypadła jakaś kolekcja kociąt, albo... A to kolekcja budowlana tylko. No i plastry e, miodu wypadają, czyli warto sobie zostawić, bo jakby się ma więcej tych, no kolekcja budowlana, samochodowa, no i yy, kosz ze zbiorami, tak? Tu, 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 tu. No nie powiedziałbym, że to jest super. Yy, to ja sobie muszę teraz przemienić pozostałe ule i jeden może jeszcze yy, sobie ulepszę później, nie? Albo, nie wiem, zobaczyć trzeba. Dobra. Tak sobie teraz muszę je wszystkie poprzemienić. No i już e, klikam ostatni ul. Tutaj z tych rzędów jeszcze sobie... O, tutaj kret był za, za ulem jakby co u mnie. No i sobie teraz odbiorę te prezenty z uli z pierwszego poziomu. Seryjnie, wszystkie, wszystkie po kolei.
No i co, to jedynie co ten kosz ze zbiorami to jest dobra rzecz. Kolekcja budowlana. Kolekcję budowlaną można kopać sobie, e, kopiąc w wieży. Tej wieży, co się robi transformatory. Samochodowa, no też można gdzieś tam wykopać, więc to nie są kolekcje jakieś takie e, rzadkie. Ile tych plastrów, e, miodu, te, tego miodu wypadnie, nie wiem czy dużo. No, sól jodowana trochę, ale jakoś pojedyncze sztuki soli jodowanej i tej zwykłej soli widziałem, że też leci. Tak. <laughs> Za, za super zadowolony to ja nie jestem z tego. No. I tak, ile tych, ile tego miodu mi wypadło? sto siedem. Hmm, czy to starczy na, na drugi? To jest trzeci etap. No, nie za bardzo, tak więc te ule sobie, ten ul sobie podniosę na, na drugi poziom, na, na trzeci już niestety nie można, tak więc ten na... Nie, nie przemień. Budować, no i tu już sobie przemienię te... No bo czekaj, nie, już nie dostanę tyle plastrów miodu, tak więc przemienię sobie teraz e, wszystko. Jeszcze odbiorę. Tak. Tu jest drugi etap. Jest trochę wyższa górka. Te trzy sobie odbiorę. Tu jest drugi etap ula. Tu jest trzeci etap ula. Tu jest chyba czwarty, tak, piąty. Od razu przemienię. Albo nie, jeszcze nie. Najpierw będę odbierał to. Czyli tu raz, dwa, trzy. To chyba są wszystko po pierwszym etapie. Wszystko to samo co do tej pory, tak. Kolekcja budowlana, samochodowa, yy, kosz ze zbiorami, jakaś sztuki soli. Tut- i tutaj mamy mm, teraz drugi. Drugi etap będzie, czyli raz, dwa, trzy. Odbiorę sobie od razu <clears throat> trzy na drugim etapie. Z drugiego etapu wypadają jakieś nawozy, kolekcja zabawek i jakaś paczuszka. Hmm, hmm, hmm. Przedmiot wartościowy chyba. No. Po dwie takie paczuszki wypadły. No. Tutaj mam trzeci etap budowy ula. Zobaczmy, co z niego wypadnie.
Też może, może sole. Sól zwykła, sól jodowana, kolekcja smaczna, część kolekcji zabawek, część kolekcji kwiatowej. No, tak skromnie. Dobra, teraz sobie przemienię ten. Od razu sobie odbiorę pierwszy, drugi, trzeci. Pierwszy, drugi, trzeci, bo to wiemy, wiem już co wypada, nie? Ogólnie. No, tak więc, o, ognista obręcz wypadła. Całkiem fajnie, kolekcja smaczna. No, jakiś rożek lodowy też z tych, z tych fioletowych wtedy pakunków, co wypadło. I tutaj jest czwarty etap. Czwartego etapu jeszcze nie otwierałem, tak więc zobaczmy, co, co wypadnie z czwartego. <clears throat> Doświadczenie i kasa, stuprocentowe nawozy. Yy, beczka kucharza i... O, i żółty tulipan. No to żółty tulipan to fajnie, bo to dobre rzeczy wypadają z tego tulipana. No i piąty etap. Trzy szaleństwo. Dużo, dużo doświadczenia, dużo kasy. Sole, kolekcja miłosna, kolek-, część kolekcji hiper i kosz. I słonik. O, słonik. Zaraz sobie tego z tym słonikiem. A przeje, no co za głupi garbus. Przyjechał mi słonika, no. Dobra. I sobie zakręcę słonikiem. Tu można wygrać między innymi, widzę, dublony. Aha, dublony albo <clears throat> narzędzia. sto pięćdziesiąt maczet wylosowałem, odbiorę sobie. Dziękuję. I na ul na najwyższym etapie rozbudowy. No i robię przemień i będzie wysoka górka. Tak, taka wysoka górka. Ul tutaj stał, a paczka się pojawiła tutaj. No tak dziwnie trochę. Ale dobra, odbieram. Po kolei wszystko odbieramy. Pierwszy etap już e, znacie. Ale co tam, po kolei, powolutku będę odbierał. To był pierwszy etap, to drugi etap budowy, to już znamy. Do piątego aż znamy. No i te żółte pakunki zaraz będę otwierał, zobaczę co, co z tego wypada. Trzeci etap. Mm, mm, mm. No, kolekcja kwiatowa, zabawek smaczna, między innymi i sole jakieś. Troszkę soli. Czwarty etap. No, szału nie robią te, te etapy. Piąty etap może trochę z tym słonikiem jeszcze. Nie wiem, co to te żółte pakunki jeszcze będą dawać, te prezenty. Jak one się nazywają, nawet nie wiem. No tutaj ten żółte tulipany, to, to nawet się ucieszyłem. Dobre rzeczy wypadają z żółtego tulipana. No i piąty etap, tu dostanę słonika. Pewnie, a może i co innego. Zaraz zobaczymy.
Tu, tu, tu. Tak, wypadł słonik i kosz ze zbiorami. Tak więc chodź, chodź słoniu. Tylko nie stawaj mi gdzieś tam za, za choinkami. Zaraz zakręcę nim. Tak. sto pięćdziesiąt kilofów. Fajnie. Przyda się. Dziękuję. Jeszcze <laughs> topory jakby były, ale nie mam trzeciego takiego, żeby móc wylosować. <clears throat> No i szósty etap. Zobaczmy, co z szóstego etapu wypada. Jak zwykle doświadczenie, kasa na początku. Lo, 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 lo. Dużo kasy, dużo doświadczenia. trzydziestoprocentowe, stu procentowe nawozy, sklejka, kolekcja grzybowa, jakieś części kolekcji miłosnej, znowu tulipan, kolekcjoner, no i plastry miodu. I znowu słonik? Nie. Tym razem to szkielet, tak? No, szkielet. W szkielecie można polosować, tak więc tą wylosuję sobie w szkielecie i prezent, prezent od sąsiada. Pą, dziękuję, przyjmuję. I teraz siódmy etap, nie wiem czy to ostatni, nie, jeszcze nie ostatni, osiem albo dziewięć było. No i jak zwykle kasa, doświadczenie na poczęstunek. Tu, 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 tu. Może osiemdziesiąt, siedemdziesiąty trzeci level wbije. E, nawozy, sole, e, jakieś dynki Z, a materiały do budowy tych niektórych budynków, kolekcja majów, piekielna, no i o, super, poszu-, super zdobycz czy super poszukiwania? Coś tam. O, jeszcze je-, jeden taki wyskoczył ludzik. Co to jest? Wiara! I w wiarze można wylosować super plony, super zdobycz, minutkę, takie różne. Zobaczmy, co ja wylosuję. Super plony na dzień. No dobrze, fajnie. Nie mam drzewa miłości, tak więc dobrze, bardzo się cieszę, wykorzystam sobie kiedyś. No i ósmy etap, czy dziew-, nie wiem, czy oś, ósmy, czy dziewiąty, chyba ósmy, osiem było. No i jak zwykle doświadczenie, kasa, e, nawozy, strzałki Kupidyna, miłość, o, te materiały do budowy, sklejka, e, kolekcja majów, kolekcja japońska, kolekcja fobii i znowu jakiś ludzik do pokręcenia i trzy dolce, tak? Nie więcej. Miałem dwa, no trzy, trzy, trzy. I znowu, o, dwóch jest tutaj. Dwóch stworów jakichś do kręcenia. Ja sobie podejdę na tą póki co otwartą przestrzeń. Jeden, no czemu on tak podszedł? Co on tak razem?
Jeden to jest ninja, a drugi to jest astronauta. Tak więc zakręcę sobie najpierw w ninży. To są budynki takie do budowy, do rozbudowy. I dostałem lodowy pałac. Fioletowy jest lepszy chyba niż, niż yy, lodowy. Lodowy pałac fioletowy. No i chodź, gościu, gdzie ty uciekłeś? Gdzie on polas? No. Ja chcę sobie zakręcić w tym też. O, już mi ktoś kliknął kreta, bardzo dziękuję. No i astronauta. Astronauta daje... O, jak bukiet róż dostanę, dostałbym, to bym dostał e, zombie dolce. Ale nie, dostałem czekoladkę. siedem sztuk czekoladki. Przyjmuję. No i jeszcze zostało pootwieranie tych wartościowych rzeczy, które podostawałem. Mm, tutaj, o, są różne bukiety tulipanów. Są takie i takie. Tylko nie wiem, które. E, te chyba dosta... Nie wiem. Mam takie i takie. Ciekawe, czy z tych wypada co innego i z tych co innego. R- wyglądają tak samo niby, ale dobra. Otworzę ten. Schody, miód, zombaksyt. Yy, kolekcja bezcenna, lampka, szmaragdowe serce, a z tego? Może to samo. Tak, to samo, tylko scho- schody akurat nie wypadły. No to sobie otworzę jeszcze jeden. Tak. Znowu schody nie wypadły. Może jakiś skromniejszy bukiet tulipanów to był. Tutaj mamy przesyłkę z materiałami, czyli materiały, tak. Tutaj nawozy. Nawozy, nawozy, nawozy. No, tylko nawozy. Co to za, co to za, ma za, a, z minerałami. No dobra, to sobie otworzę, to tego wypadnie więcej. Nawozy, różnego rodzaju nawozy. No dobrze, przyda się. Na moim poziomie nie mam dużo. Tak więc fajnie. Już mam nawozów więcej. Przydadzą się oczywiście. No i kolekcjoner dwa też wypadł. Czy z niego wypada kolekcja szmaragdowa? To jest najważniejsze. Bo tam różne kolekcje to wypadają. Miłości, piekielna, japońska, szkolna, piracka. Piracka dobrze, bo piracka trudna. Piłkarska, kociąt, szczeniąt. Po jednej pewnie. No to fajnie. No. To fajnie. Kociąt, szczeniąt bardzo mnie cieszy. No i kosze ze zbiorami, dużo ich mam.
Tutaj będzie pełno zbiorów. Aż grę zacięło, ile tego wypada. No dobrze. Każdy, każdy plon po dziesięć albo po więcej, aż mam znaki zapytania. Tego pełno miałem z tych. Tego było najwięcej z, z tego. Aż, aż gra zacięła. Trochę tych plonów jest. Może i dobrze. Lilie mi się na przykład skończyły. Zaraz zobaczę, ile będę miał lilii, jak to do końca wypadnie. No i w końcu skończyło wypadać i mogę spokojnie sprawdzić, ile wypadło mi tych plonów e, z dziesięciu koszów ze zbiorami. Ja mam jeszcze dwadzieścia jeden, bo tyle akurat miałem tych, tych i wystarczy, że pójdę w plony na ostatnią stronę. No i tak, to znaczy, że z jednego kosza wypada dziesięć plonów z każdego. Bo ja nie miałem ani trzciny, ani kapusty, ani dyni, ani ziemniaków. I to wypada po sto. No całkiem fajnie, całkiem fajnie. No i tylko z drzewek wiadomo nie, nie wypada, ale tak to jest. Na przykład lili, lili miałem bardzo malutko, dwie mi zostały, no i wypadło yy, sto, jak widać. Tylko świetliki, podziemne plony nie wypadają, jak widać. Świetliki mam, tyle miałem. Yy, I inne podziemne plony, które by tu były, na przykład marakasy, czerwone smoki, zombielony, to nie wypada z tego kosza ze zbiorami. No. I odbieranie prezentów. Ile, ile mam stron? Pięć stron. No dobra, to odbiorę prezenty jeszcze. Proszę o kolekcję miłosną, pozdrów mnie. Ja mam czternaście tysięcy różdżek. Z Ruskiem się wymieniłem. No ładnie, ładnie. No ja też nie, nie narzekam na różdżki akurat. No i serdeczne pozdrowionka dla Mańka. Kolekcję miłosną. Ja sobie zostawię tą wiadomość, żeby ci odesłać kolekcję miłosną. Oczywiście, bo jeszcze nie wysłałem. Ale sobie odbiorę te prezenty i e, jadę dalej. Zapraszam do odwiedzenia i spojrzenia na wyspę. Oczywiście Zbyszek, już idę do ciebie. Proszę bardzo, tutaj dynie rosną. Nie wiem, czy to jest dynia węd, czy zwykła dynia. Eee, o, krecik jest, czyli już Mietek pracował, tylko... O, i dalej pracuje oczywiście. Marmurowa jaskinia jest zbudowana, ale ja nie mam zbudowanej marmurowej jaskini. Eee, no i ładnie choineczki mógłbym sobie kliknąć. Kliknę sobie oczywiście u Zbyszka. Proszę bardzo, nie ma ich dużo, to, to można sobie poklikać nawet na filmie bez pauzy. Tak. I zobaczymy inne wyspy, jak u Zbyszka to wygląda. Góra nieodkryta jeszcze.
A Wyspa Miłości widać też nie do końca wyczyszczona. Przeznaczona na budynki na razie. Majów się czyści, widać chodzą i czyszczą. I dalej Wyspa X. Sobie koniczyna urosła. Trochę budynków, wyspa niewyczyszczona do końca, Wyspa Wiary nie jest odkryta, a Wyspa Nadziei trochę kucharzy, trochę poszukiwaczy, trochę budynków i też nie cała wyczyszczona, jak widać. No i to tak, odbieram. Dzięki wielkie za kolekcję zabawek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I następna osoba i tak napisał. Odwiedzisz na odcinku i ocenisz od jeden do dziesięciu. Z góry dzięki i pozdrawiam. No dobra. Trzeba będzie oceniać. Nie lubię oceniania trochę. Tutaj ee, myślę, że oceniam wyspę na dziesięć, chociaż tutaj grządeczki mogłyby być. Ale dobra, ładnie. Ocena na dziesięć, bardzo ładnie. Brygada Elvisa sobie tutaj szaleje. Następna Wyspa Miłości. No dobra, na siedem, ale dobra, ona się jeszcze czyści, ale tutaj można by było coś zagospodarować w tym miejscu. Nie ma tak, no. Wyspa Majów się czyści. Jeszcze pewnie różdżkami albo później czymś. No i nie ma przejścia na Wyspę X. To wszystko. Tak. Dobrze. I odbieram kolekcję motorniczą i następna osoba. Pozdrawiam, odwiedź na odcinku, zapraszam do Ula. No niestety, ule się już skończyły. Ula nie mogę ci kliknąć, mógłbym u ciebie pokopać. A zresztą ula już sobie zlikwidowałeś, ale mogę cię kliknąć w choineczki. W dwie twoje choineczki i w kreta. Fajnie. Zaraz ten kret będzie kliknięty i pójdę na, na następne wyspy. No i e, kret kliknięty, proszę bardzo, wypadły tulipany podziemne, koniwen i coś tam jeszcze, dobra. I wyspa Miłości, wyczyszczona jak widać cała, bardzo ładnie. Podoba mi się wyspa zagospodarowana. Czemu tutaj nic nie wysiane? Albo może się dopiero się... Nie, raczej nie. No i wyspa Majów wyczyszczona. Mogłyby być drzewka na całej wyspie, też niezagospodarowana wyspa do końca. E, wyspa X. Zagos... Dziwne. E, nie zebrane do końca, tyle potrzeba było, to zebrał i poszedł. E, dziwne. Wyspa Nadziei.
E, się czyści, jak widać. Robotnicy chodzą i czyszczą. Ładnie. Bardzo ładnie. No. I odbieram dzięki za dwie kolekcje wiosenne. Odbieram. No i tyle. Tyle. Odcinek mam nadzieję, że nie będzie się długo wysyłał, nie będzie długi bardzo, bo to miałby, miał być odcinek tylko z otwieraniem uli, ale przy okazji odebrałem prezenty. Zaraz sobie tutaj jakieś grządki postawię i coś na cztery godziny będę musiał sobie wysiać na razie póki co na tych grządkach. A tymczasem oczywiście zapraszam do zasubskrybowania, do polubienia strony XaNtoR, do dołączenia do grupy Ziomki Ziomale XaNToRa, linki w opisie filmu oczywiście do tych stron i trzymajcie się, pa pa, pozdrawiam, tu, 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 pum, pum, pum.